Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj idziemy na wyprawę w tamte strony, więc idziemy w tą stronę pozwiedzać. Tutaj coś tam urosło. Dlaczego właśnie idziemy w tamtą stronę? Chociaż ja sobie tu pozaznaczam, dokąd iść, jak będę chciał wrócić. A, tylko szkoda, że mam tak mało pochodni. Ty, kurde. Ja po pochodnie muszę iść. Dobra, idziemy dalej. Więc idziemy w tamte strony, żeby nie było. Bo się powtarzam, nie wiadomo po co. Po prostu sawanna. A, tu jest ta sawanna, na której się zrespiłem. Chociaż trochę skóry też potrzebuję. Dobra, lecim. To jest ta sawanna. Jak będę wracał, to trochę drewna zbiorę tutaj. Z tej sawanny. Jeszcze bagno tutaj jest. I tu jest... A, tu nic nie ma. Dobra, tu jest bagno, więc ja się będę poruszał w tamtą stronę. Łososie! Dobra, glina jest. Będzie później mi potrzebna, więc to też sobie pozbieram. Może mi się później przydać. Nie mam pojęcia, jakim cudem te pochodnie nie gasną pod wodą, ale okej. O kurde, jaka schiza. Jakie te bloki nierówne. XD. O kurde. Powietrze, powietrze, powietrze. Kurde, zapomniałem o powietrzu. O cholera, kolejny kanion znalazłem. Kwiatki też moje ulubione znalazłem. Później tu wrócę po te kwiatki i po wszystkie inne rzeczy.
<clears throat> No ale cóż, no się kierujemy dalej w tamtą stronę. O, latająca trawa. O cholera. Możecie mi dać, napisać w komentarzu hashtag achievement get. Pustynia! O kurde. To znaczy możecie napisać hashtag achievement get, nieprzeklinanie na odcinku. Bo cholera to nie jest przekleństwo jakby co. Dla niekumatych. Co? O cholera! Wioska! Znaleźliśmy wioskę. I jest kowal! Jest kowal. Ja pierdziu. Kowal jest. O, siema. Nie masz tu nic ciekawego. Przecież to jest... To jest magiczny piasek. Magiczny piasek. Magiczny piasek w domku wieśniaka. Tu raczej nic nie będzie. Tutaj też nic nie będzie. Ja sobie tu pozbieram ziemniaki. Oż ty w mordę. O nie, zatruty. Zatrutych to ja ziemniaków nie chcę. Ja im tu odsadzę, żeby nie było, że jakiś gnój tu przyszedł i nie odsadził. Mikrofon mi spadł. I znowu mi mikrofon spadł. Muszę go przykleić w końcu na taśmę, bo się wkurza. Wkurzam się za mocno. Wypadł, ziemniaku głupi. Jesteś zatruty, ja cię nie chcę. Tu książę... O, betroty. Tu są betroty, tu są ziemniaki. Dobra, tutaj troszkę zabiorę. Odsadzę. Nawet nie wiem, po co zabrałem i odsadziłem. Ale no cóż, idziemy pierw do kowala teraz. Jest domek z tym, więc z książkami, więc zobaczmy, co tu jest. 2 złote, 2 chestplate'y, trochę chleba, no parę tu rzeczy jest ciekawych. No troszkę jedzenia przynajmniej mam. Trochę więcej. Teraz muszę się dostać do domku z książkami. Dobra, mam dirta na szczęście i patrz. Mikrofon. Nie składaj się. To nie jest ten domek z książkami, ale ja to zabiorę, bo ja to chcę. Bo misiek jak chce, to ma.
Wypolerowany jeszcze jest tutaj piaskowiec. To też go sobie zabiorę. Więc no, zabiorę sobie go. No cóż, misiek złodziej. O nie, noc się robi. Co? Co? Tu obok jest ta? No nie, pali się. Tu obok jest ta kurna. Gdzie to jest wejście? O, tu. Tu jest jeszcze na dodatek ta... Kurde, jak to się nazywało? Piramida jest jeszcze obok. Ja pierdziu. Właśnie na to czekałem, że w końcu coś takiego znajdę. Ale jest zakopana. Nie, nie jest zakopana. Nie, jest troszeczkę zakopana. O ja. Dobra, teraz nie idę, ja poczekam sobie na dzień. Więc no... Ja sobie poczekam na dzień. Dobra, dzień już jest. Tu jest marcheweczki. Tu są jeszcze marcheweczki, więc no będę miał świnie. Świniaki będę miał. Teraz lecimy tutaj do tego tajemniczego miejsca, które wszyscy powinni znać. Ja sobie tą glinę zarąbię, bo jestem misiek podpierdalacz. Dobra, ja już jestem w środku. Tu sobie wszystko oświetlę, żeby tu żaden gnój mi się nie zrespił. Mam dosyć mało miejsca też w ekwipunku, więc nie wiem, czy wszystko zabiorę. Ale no cóż, lepiej. Oczywiście tutaj nie schodzę tak prosto. Kurde, jakby mi spadła na dół tata. Trzeba tu zejść pomalutku. I żeby uważać, żeby bloki nie spadły. O cholera. Dobra, teraz jestem już bezpieczny. I zobaczmy. Looting jedynka! Oje, trochę kości jest. Żelazo, kości. Gunpowder też sobie wezmę, bo może mieć Curse of Machining, emeraldziochy. I co mi się tu nie przyda? Kurde. Dobra. Zboże mi się nie przyda.
Dobra, to też wyrzucę. Nic nie ma, tu też nic nie ma. A TNT tu jeszcze jest. Więc pyk! I mam TNT. Piasek mi nie jest potrzebny w ogóle. Dobra. Misiek podpierdzielacz musi oczywiście zabrać stąd całą glinę. Więc widzimy się, jak misiek podpierdzielacz zabierze już całą glinę. No dobra, mamy tutaj dużo rzeczy bardzo. Jak widzicie, cały ekwipunek mam zapełniony. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj zobaczyć, co jest tutaj na pustyni. I no, kaktusy powinniśmy pozbierać sobie. Bo kaktusów nie mam. Auć. Kaktusy mi się bardzo przydadzą. Dobra. Ja mam kaktusów? Aha, nie zebrałem żadnego. Więc chestplate'a nie wyrzucę. Badyle wyrzucę. I nos się robi. O kurde. Ty, a co to jest? Nie mam pojęcia, co tam jest. Zobaczmy jeszcze, czy tu przypadkiem czegoś nie ma. Dobra, tu raczej nic nie ma, więc lecimy już do domku. Taka mała wyprawa. Małego króliczka nie zabiję, bo po co? Mięska z niego nie dostanę. A wejdźmy jeszcze sobie na tą górę. Tu chyba już raczej nic nie ma, więc noc się zbliża, ja sobie tu przesiedzę i zobaczę jeszcze, czy przypadkiem nic nie ma, bo naprawdę myślę, że coś jeszcze tu będzie. Więc kurde, mikrofon. Więc widzimy się za niedługo. No dobra, rozejrzałem się tutaj dosyć mocno, no i zobaczcie, co znalazłem. Pum, drugą. Kurde. Mikrofon mi spadł. Drugą tą pustynię. O kurde.
A nie ma gnoju. Jak widzicie, mam pusty ekwipunek już, bo byłem w domku też, żeby nie łazić z pełnym ekwipunkiem. No i tylko to. Wyprawa była. Tutaj jest środek, więc zacznę się kopać tu. <clears throat> No cóż. No dobra, się zorientowałem, że muzyki nie ma, więc musiałem po prostu włączyć muzykę. Nic <clears throat> innego się nie stało. Złote jabłuszko, w końcu kolejne złote jabłko do kolekcji. I kolejne złote jabłko. Ja pierdziu. <clears throat> Sorry, nie mogę się drzeć, że złote jabłka, ale mnie gardło boli. Nie wiem, czy słychać, ale... No i to wszystko. No i to wszystko już z tej wyprawy, co miało się zdarzyć. Nic innego już tu nie ma. Tylko Misiek musi podpierdzielić parę rzeczy. Na przykład te creeperowe sandstone. Więc ja sobie tu podpierdzielę. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę, bo dwa złote jabłuszka i dwie pustynne, znaczy kurde, nie pustynne, tylko piramidy. Musicie za te dwie, czy tam więcej rzeczy dać łapeczkę w górę. No i no po prostu musicie dać łapeczkę w górę i zostawić w komentarzu pod filmem komentarz o treści achievement get, hashtag achievement get, nieprzeklinanie na odcinku. I wtedy dam wam serduszko i coś dopiszcie do tego miłego. I będzie naprawdę fajnie. Do zobaczenia i do następnego odcinka. Cześć!